Jeżeli nie ma odpowiedzi, pytanie rzeczywiście jest trudne, ja daleki jestem od roztrząsania. Uważam, że jest to takie wotum nieufności ze strony klubu radnych w stosunku do mojej osoby. Mocne wotum ze strony wiceprzewodniczącego, przewodniczącego klubu radnych w stosunku do którego no, nie zgadzamy się pod względem etycznym w zasadach postępowania.
Czekaj jeszcze to.
Moje, mój sposób postępowania, przekazywania pewnych informacji, to oczekiwanie pełnej jawności podejmowanych decyzji. To, co nas poróżniło, to sposób sprawowania opieki zdrowotnej w przychodni w Dąbrówce, bo uważam, że przekształcenie, gdzie podmiot gospodarczy dominujący w Piekarach Śląskich wygrywa przetarg i następnie ceduje prawo prowadzenia na spółkę, w której pojawia się nazwisko rodziny zaangażowanego, zaangażowanej osoby, jest dla mnie nieetyczne. Pytałem również, byłem świadkiem, nie wiedząc, kto mnie pozwał do sądu w sprawie Bronisława Lisieckiego. Pytałem o powiązania i uważam, że no, to mi nie pasuje. Natomiast no, tu nas, tu nas to poróżniło. Dziękuję.
Jeśli można tak.